dwa tysiące osiemnasty rok. Maciej Musiał poprosił mnie o relację dotyczącą działań Komitetu Obywatelskiego.
Profesor Janusz Jurkowski, pani profesor Maria Chmielowa z Akademii Medycznej, pan profesor Jerzy Fedorowski z Uniwersytetu, Olgierd Bem,
Nazywam się Henryk Śląski. Byłem rzecznikiem Komitetu Obywatelskiego w Poznaniu.
prezes Klubu Inteligencji Katolickiej i Janusz Pałubicki jako
Dowiedzieliśmy się, że w Instytucie Historii Sztuki, że na polonistyce próbują założyć jakąś organizację pomagającą strajkującym. Tak to na początku wyglądało. Ale to już było po podpisaniu porozumienia. Więc jak się skontaktowaliśmy, to się okazało, że oni wcale nie chcą założyć organizacji pomagającej strajkującym, <laughs> tylko założyć związek zawodowy <laughs> wedle porozumień. No to zgadaliśmy się z nimi, z romanistami i z chyba anglistami. W każdym razie to były dwa stojące obok siebie budynki z, z łatwością kontaktów. Także praktycznie w tych czterech miejscach w uniwersytecie zaczęła się Solidarność, a ja byłem jedną z osób takich bardziej zaangażowanych wtedy. Później na, podczas działań w uniwersytecie kilka osób z tego początkowego kręgu założycielskiego chodziło na inne zebrania w instytutach, na wydziałach, chodziło też do innych miejsc z poradami, jak zakładać związek. Pamiętajcie, że wtedy jeszcze nie było nazwy Solidarność. I nie wiadomo było, że to na pewno będzie jeden związek. Do tego stopnia, że nawet w tym ówczesnym najwcześniejszym pisemku uniwersytetu były związki zawodowe wymieniane zawsze w liczbie mnogiej. W tym sensie, że będzie ich więcej, no oczywiście będą się łączyły, ale jeszcze nie uważano, że jeden. A ja byłem od samego początku zwolennikiem, że jeden i to ten sam ze stocznią. Uważam, że, przepraszam, ale takie organizowanie się inteligencji w starciu z władzą nie ma żadnego istotnego znaczenia. Że jeżeli ma to dłużej trwać, to raczej wspólnie z tymi, którzy byli w stanie doprowadzić władzę do kapitulacji i do podpisania tego porozumienia w Gdańsku.
A tymczasem w Warszawie chciano powołać też chyba ośm, dziewięcioliterowiec, niezależny, samorządny związek zawodowy nauki, techniki, oświaty, coś tam. W każdym razie od nas z uniwersytetu pojechało tam parę osób z gorącą chęcią przyłączenia się do nich. Ja tylko przewalczyłem na zebraniu, że nie mają prawa przystępować, mają się dowiedzieć, a no jak wrócili, opowiadali same rewelacje, że to taka wspaniała organizacja, że sami inteligenci, nie, sami mądrzy, inteligentni ludzie i tak dalej. Nie wiedziałem wtedy, że na poziomie gdańskim jest wtedy niechęć Wałęsy do łączenia się z innymi organizacjami. Wałęsa wtedy uważał, że no oni wywalczyli, to są oni, ale żeby się łączyć z innymi w jedną organizację, on, Wałęsa później tłumaczył, że uważał, że zostaną zdominowani przez innych, którzy będą mieli jakieś inne cele, być może związane z władzami. W każdym razie, jak już doszło do tego, że chcemy być z Gdańskiem, to jakoś tak w organizacji uniwersytetu wypadło, że no ja wcześniej jedyny do tego parłem i w związku z tym to ja jestem tym, który lepiej przewiduje, tak powiem, to, to co jest dobre. I stąd się wziął taki mój start w uniwersytecie, a później w regionie z punktu widzenia zwracania uwagi na to, co robię. I specyficzna kariera, ponieważ jak już w uniwersytecie doszli, że, że magister z biblioteki lepiej wiedział od docentów i profesorów. No, jeszcze jak były te zamieszania, pojechałem do Gdańska, żeby dowiedzieć się, jak można zarejestrować organizację uniwersytetu razem ze stocznią, bo w Gdańsku już był M K Z. Miał siedzibę, to była ulica we Wrzeszczu prowadząca do, do stacji, już nie pamiętam, jakiegoś komunistycznego świętego. Dzisiaj nosi inną nazwę. A M K Z niedługo potem został przeniesiony w pobliże do hotelu morskiego, ale pierwotnie to było mieszkanie. Pamiętam wtedy, że trafiłem tam i próbuję się dowiedzieć, co trzeba spełnić, żeby Uniwersytet w Poznaniu mógł zostać zarejestrowany tutaj jako organizacja. A pani mówi, Uniwersytet w Poznaniu tak naprawdę już jest zarejestrowany.
Ja mówię, tak? A kto? Tego nie możemy powiedzieć. To, to był jakiś, nie wiem, kant albo naiwność nie z tej ziemi. Dlaczego? W tym momencie to było chyba szóstego, siódmego, ósmego. Nie mogło być żadnej organizacji w uniwersytecie, która by się zarejestrowała w Gdańsku. Do dzisiaj nie wiem, jak to się stało. A po drodze przez pokój przechodzi Wałęsa i pamiętam, że mnie zaskoczył, że taki mały kurdupel. <laughs> Na wszystkich zdjęciach oglądany raczej od dołu, jak go ludzie niosą i tak dalej. Zupełnie taki krasnoludek przemknął. <laughs> Wtedy był jeszcze bardzo szczupły. Więc to w ogóle sprawiło wrażenie takiej, nie wiem, ulotny człowiek błysnął. Wróciłem z dziwnym poczuciem, że ktoś albo się powołuje na uniwersytet i cholera wie, co chce zrobić, albo że jakiś entuzjasta postanowił zarejestrować nieistniejącą organizację, bo my w uniwersytecie wtedy jeszcze byliśmy zorganizowani tak, że instytuty i wydziały to każdy była własna organizacja, a mieliśmy wspólny komitet koordynacyjny tych struktur. Już prowadząc działania założycielskie nawet na zewnątrz, jeszcze byliśmy jako uniwersytet w komitecie koordynacyjnym, więc nikt nie był w stanie niczego założyć. Dowiedzieliśmy się w uniwersytecie, że Cegielski zamierza się w Warszawie zarejestrować jako odrębna organizacja związkowa, co wtedy oznaczało, że albo do sądu i w sądzie się zarejestrują, mniej prawdopodobne, że w C S Z Z-cie, bo P Z Z jeszcze nie było. Ale dowiedzieliśmy się, że są już zarejestrowane, za, zarezerwowane w Warszawie hotele przez dyrekcję Cegielskiego. No więc prędko zrobiliśmy w, uni- w uniwersytecie akcję ulotkową. Wydrukowaliśmy ulotki, wys- wysłaliśmy ludzi, żeby cegielszczacy wychodzący z zakładu dostali te ulotki. I dostali. A ulotki były mniej więcej takie. Cegielszczacy, chcecie się rejestrować osobno? Nie razem ze wszystkimi? Wybuchła wielka awantura. No i to się przeniosło na zebranie w Izbie Rzemieślniczej. Była jeszcze inna historia, mianowicie Założenie M K Z-u. Pod, e, tak zwane pod chmurką. Pierwotnie mieliśmy się spotkać w zakładzie Zadrzewień i Zieleni po przeciwnej stronie. To był taki teren ogrodzony płotem w środku baraki i działacz, który nas na to zapraszał, spotyka nas przed bramą, mówi, że dyrekcja zamknęła baraki i zamknęła płot i nie można wejść. No to się przenieśliśmy naprzeciwko pod te takie... Przed Maltą były wtedy, było wtedy parę domków kempingowych, przy nich takie wiaty, pod którymi można było coś spożyć. No i, no i tam się odbyło to pierwsze spotkanie założycielskie M K Z-u. Wtedy z uniwersytetu były, była Krystyna Laskowicz, ja i jeszcze jedna lub dwie osoby, niestety nie, niedokładnie pamiętam. Być może te, był też późniejszy przewodniczący Henneberg, ale już głowy nie daje. Z innych osób, które tam były, to wyraźnie pamiętam, ale już spoza uniwersytetu, to Romana Szewkego z Akademii Rolniczej, tego rozwalaka z maszyn żniwnych, z, z M P K był, było dwóch i nie wiem, kto z nich reprezentował. Był Wysocki albo i Lutera. A oprócz tego był, pamiętam, zwróciłem uwagę, pierwszy raz go widziałem, Marcina Kęszyckiego z Teatru Ósmego Dnia, który w tym momencie nie reprezentował żadnego zakładu, ale później się dowiedziałem, że środowisko Teatru Ósmego Dnia w końcu strajku, pod koniec strajku w stoczni wystosowało takie listę poparcia dla strajku w stoczni i pojechali z tym do stoczni i się dostali. Stąd on, oni w jakiś sposób byli. Prawdopodobnie był tam też Feliks Kubiak. Prawdopodobnie, bo go nie pamiętam, ale odnoszę takie wrażenie na podstawie późniejszych działań. Był ten desantowiec z Gdańska, Olgierd Stankiewicz. Dość osobliwa postać, powiedziałbym mętna, ale o dziwo naprawdę został wysłany przez tę kobietę z komunikacji miejskiej, Henrykę Krzywonos. Ja z nią się kiedyś później, może już nawet w czasie zjazdu, może wcześniej, zgadałem i ona potwierdziła, że ona go wysłała. To, to dla mnie było to osobliwe, dlatego że on się znalazł, wiesz, człowiek, który w Poznaniu nie pracuje i tak dalej. Co, co on tu robi?
Nie wiedziałem, że on...
Co?
To, to nie wiedziałem, że on tak, że on był de- desantowcem.
I wybrano wtedy e, nazwa Prezydium M K Z u, nie wiem, czy się wtedy pojawiła. Wybrano, utworzono wtedy M K Z. Jego przewodniczącym został Jankowiak czy Jankowski z Cegielskiego.
Cegielski.
No, my z uniwersytetu, ponieważ byliśmy komitetem koordynacyjnym, nie jednolitą strukturą związkową, jakby nie uważaliśmy, że mamy prawo jakby zakładać to, bo nie byliśmy jedną organizacją. Następnego dnia, czy dwa dni później się dowiadujemy, że przewodniczącym jest Rozwalak. No, to nas ruszyło. Przez długi czas, być może nawet przez miesiąc, mieliśmy podejrzenie, że M K Z jest trefny. Wybiera się jednego człowieka, który jest przewodniczącym, wybiera się skład, bo wybierali wszyscy obecni. Wybiera się skład tego ciała, a później okazuje się, że zupełnie ktoś inny jest przewodniczącym. Grubo później jakby dowiedziałem się, jaka, to, jaka była kuchnia tego, i że po prostu wynikała ze śmiertelnej nieudolności w procedurach demokratycznych tych ludzi. Dlaczego? Przewodniczący M K Z u z Cegielskiego wrócił do Cegielskiego i powiedział, w związku z tym szef tamtej struktury Bilic natychmiast zawiadomił M K Z, że on nie miał prawa reprezentować Cegielskiego, on tam był tylko obserwatorem. A Cegielski nie przystępuje. No to tę rzecz ja znam z racji ustnej Dymarskiego i ze śladów pisemnych, które mi udostępnił później Rozwalak. Jak się oni dowiedzieli o tym, a ich lokal był w mieszkaniu Feliksa Kubiaka przy ulicy Powstańczej. Wtedy okazało się, że nie mają żadnego pomysłu, tylko że wybiorą na jego miejsce robotnika. Ale ten wybór nawet chyba nie był żadnym wyborem, tylko wyznaczeniem, Pan Bóg wie przez kogo z, z tego składu. Na pewno oni nie byli razem i na pewno nie była to jedna, e, nie był to jeden akt. Dlaczego? Bo następnego dnia po tym założeniu, założeniu M K Z u do Cegielskiego e, pojechały z M K Z u dwie osoby, Feliks Kubiak i Rozwalak.
I w pisemnym upoważnieniu wystawionym przez M K Z, podpisanym przez Feliksa Kubiaka, zjawiło się, tak, pojawiło się określenie, którego dzisiaj dokładnie nie pamiętam, ale które wskazywało, że Rozwalak jest delegatem do wyjaśnienia tej sprawy. Nie, że następnym przewodniczącym.
Mm.
Czyli ten pierwszy moment i oni tak naprawdę zdecydowali, że to będzie robotnik, był czymś dzisiaj prawdopodobnie nie do odtworzenia. Później, kilka dni później, Rozwalak już w jednym z dokumentów został wymieniony jako przewodniczący. I ten dokument, kiedy on został wymieniony jako przewodniczący, kiedy dotarł do uniwersytetu, to wywołał taką naszą konsternację i, że tak powiem, trzymajmy się na razie na dystans wobec tego, bo to nie wiadomo, co to jest. I to niestety muszę powiedzieć, że to o tym stanowisku zdecydowała głównie jakby moja wiedza o procedurach demokratycznych. Byłem na zebraniu, gdzie kogoś wybierają i naraz się dowiadujemy, że ktoś inny jest przewodniczącym. Więc ja przekonałem wtedy ten Komitet Koordynacyjny Uniwersytetu, że to jest coś zupełnie nieprzyzwoitego i, i niewłaściwego i że wygląda to podejrzanie. I stąd się wzięły te początkowe takie dystanse Komitetu Koordynacyjnego w uniwersytecie
Do, do, do M K Z.
wobec M K Z-u, co po jakimś czasie odwróciło się, bo M K Z jakby patrzył z podejrzliwością, czy uniwersytet nie chce być drugim M K Z-em. To drugie to akurat był jakby z punktu widzenia naszych zamiarów zupełny absurd, natomiast miało pewien podkład informacyjny.
No tak. Mm.
Uniwersytet w tym momencie produkował ogromną ilość bibuły na temat zakładania związku, na temat informacji. Stąd się wzięła nazwa tego, ten serwis informacyjny U A M, który był bez przerwy produkowany, wydawany wtedy do trzech tysięcy egzemplarzy i rozchodził się, jakby do uniwersytetu stale przychodzili ludzie z innych organizacji, żeby, żeby to odebrać, i stąd uniwersytet dla nich był takim miejscem, gdzie się mogą czegoś dowiedzieć.
No tak. Chciałbym wiedzieć. Mm.
Niczego więcej nie było. No ale przychodzili do uniwersytetu, a nie do M K Z-u. W pewnym momencie była T K K i była Tymczasowa Rada Solidarności.
Mm.
Tymczasową Radę Solidarności powołał Wałęsa, żeby Rozwiązać pewien problem. Mianowicie początkowo w T K K byli ludzie tylko z nazwiska. A później zaczął się problem, kiedy władze zamykały ludzi z nazwiskami, do T K K wchodzili ich zastępcy, następcy i już nie używali nazwisk. Bodajże poza Wrocławiem, czyli Dolnym Śląskiem. I tak się stało, że wszyscy, prawie wszyscy ludzie ci, którzy założyli T K K, byli poza T K K. Ale oni mieli nazwiska skupiające, że tak powiem, uwagę ludzi zaangażowanych w spór z władzą. A ja byłem tam cholernym wyjątkiem. Ponieważ kiedy trafiłem do więzienia, Maciej Musioł jako mój zastępca powinien trafić na moje miejsce w T K K. A zdaje się, że wtedy jeszcze wymagano schodzenia i ujawniania nazwiska. Ale to już, no to już ty musisz odpowiedzieć, bo mnie wtedy nie było. A może nie. W każdym razie to, co pamiętam po powrocie, jak się spotkaliśmy, to powiedziałeś, że występowałeś jako reprezentant Wielkopolski, T Z R u, ale że ja siedzę w więzieniu i jestem przewodniczącym. W związku z tym ja byłem jedyną osobą, kto, która po wyjściu z pudła trafiła z powrotem do T K K. A, a reszta, których nazwiska były jak Frasyniuk, Lis, ich nazwiska się wiązały z T K K, ale oni nie byli w T K K. Poznaniu.
Na ciebie jeszcze raz.